Zapraszam na kurs maturalny www.piotrciupak.pl. Ogród ma kształt prostokąta o bokach długości 20 i 40 metrów. Na dwóch końcach przekątnej tego prostokąta wbito słupki. Odległość między tymi słupkami jest równa. No i pytanie, ile ona wynosi. To sobie narysujmy jakiś prostokąt. Powiedzmy, tutaj będzie 20 metrów, tutaj będzie 40 metrów. Tu i tu wbijamy sobie słupki. No i musimy policzyć tę odległość, czyli trzeba policzyć przekątną prostokąta. No to tutaj zaznaczam kąt prosty, tutaj też jest 20. Z Pitagorasa sobie to policzymy. Czyli 40 do kwadratu plus 20 do kwadratu daje nam x do kwadratu. 40 do kwadratu to jest 1600, dodać 20 do kwadratu to jest 400 i to ma dać nam x kwadrat. 1600 plus 400 to są 2000, to się równa x kwadrat, czyli jaka liczba do kwadratu daje 2000? Najlepiej na kalkulatorze to policzmy. Czyli zobaczmy, że nasz x to będzie po prostu pierwiastek z 2000. No i na kalkulatorze sprawdzimy, ile to jest, 2000. No i bierzemy pod pierwiastkiem. To jest 44,72. No to odpowiedź pasująca to jest odpowiedź C. Ta długość jest większa od 40 i mniejsza od 45, no bo liczba 44,72 mieści się w tym przedziale. Odpowiedź C.